Modlitwa za niewierzących, wątpiących i poszukujących sensu życia. Panie, który jesteś światłością świata, który przychodzisz cicho bez hałasu jak szept w sercu, przynoszę Ci dziś tych, którzy nie potrafią Cię odnaleźć. Tych, którzy wątpią, którzy pytają, gdzie jesteś. Którzy czują się pozostawieni sami sobie, zagubieni w ciszy. Którzy chcą wierzyć, ale nie potrafią. Którzy próbują ufać, ale rany ich serca są zbyt głębokie. Przynoszę Ci, Panie, ludzi zmęczonych własnymi myślami, poranionych doświadczeniem, oszukanych przez świat, przestraszonych ciszą, w której nie słyszą Twojego głosu. Przynoszę Ci tych, którzy już nie modlą się, bo uważają, że nikt ich nie słucha. Tych, którzy odwrócili się, bo ktoś kiedyś zranił ich w Twoim imieniu. Tych, którzy chcą sensu, ale nie widzą, gdzie, nie wiedzą, gdzie go szukać. Jezu, dobry pasterzu, który zostawiasz dziewięćdziesiąt dziewięć owiec, aby szukać tej jednej zagubionej, lękliwej i słabej. Idź do nich, do domów, w których jest pustka, do serc, które zasypiają ze łzami na poduszce, do dusz, które nie umieją już wierzyć w miłość. Usiądź obok nich w ciszy, nie oceniaj, nie pytaj dlaczego. Po prostu bądź. Niech poczują, że nie są sami. Duchu Święty, tchnienie Boga, Ty, który rozpalasz to, co zgasło, który wzbudzasz życie tam, gdzie wszystko obumarło, dotknij serc niewierzących. Niech poczują tęsknotę za nieskończonym. Rozpal pytanie, które prowadzi do źródła. Daj im odwagę szukać, nawet jeśli droga jest długa i kręta. Panie, przychodzę także z tymi, którzy są blisko wiary, a jednak stoją u progu. Z tymi, którzy mówią, chcę wierzyć, pomóż mojemu i niedowiarstwu. Z tymi, którzy patrzą na świat i pytają, jak Bóg może istnieć wśród cierpienia. Uklękam razem z nimi, z ich niepokojem, pytaniami, rozdartym sercem. Proszę, pokaż im, że jesteś. Maryjo, Matko cicha i pokorna, która wierzyłaś nawet, gdy nie rozumiałaś, otul płaszczem tych, którym wiara gaśnie. Przytul ich do swojego serca, jak tuliłaś Jezusa, gdy płakał w Betlejem. Ucz ich ufnego, fiat niech mi się stanie. Święci i święte Boże, którzy również przychodziliście przez noc wiary, święta Teresa z Lisieux, która czułaś, że Bóg jest daleko, święty Jan od Krzyża, który szukałeś światła w ciemności, święta Matko Teresa, która niosłaś Boga, choć sama Go nie czułaś, módlcie się za tych, którzy stoją na granicy zwątpienia. Boże, który kochasz każdego człowieka, nawet tego, który Cię odrzuca.
Proszę, nie pozwól im odejść. Stań na ich drodze, nie siłą, lecz miłością. Zaskocz ich dobrem, którego się nie spodziewają. Postaw przy nich kogoś, kto będzie Twoim szeptem, nie krzykiem. Kogoś, kto pokaże, że Bóg nie jest teorią, ale miłością. Panie, jeśli trzeba, użyj mnie. Uczyń ze mnie most, nie mur. Niech moje słowa nie ranią, ale prowadzą. Niech moje życie nie krzyczy osądem, lecz świadectwem. Niech każdy, kto patrzy, zobaczy w moich oczach Ciebie. Boże, w Twoje ręce oddaję wszystkich niewierzących, wątpiących, poszukujących. Niech odnajdą sens, niech odnajdą Ciebie. A jeśli nawet nie nazwą Cię po imieniu, niech doświadczą miłości, która ich stworzyła. Amen.